Wiesz, że mi się wydaje, że każdy twój ruch jest jako taką małym skandalem? Że wszystko, co robisz, jest opisywane, no ale ty naprawdę chcesz wejść do tej polityki i do Nowoczesnej?
No właśnie, pytanie czemu? E, naprawdę chcę.
Mm?
Jesteśmy po pewnych ustaleniach. Um, oficjalne informacje um, są takie, jakie są, ale mamy swoje ustalenia i wszystko wymaga czasu. Jest to na pewno duża próba dla mnie i dla nich. Um, I tak jak powiedziałam wcześniej, ja po prostu wywołuję w ludziach różne emocje. Te negatywne przede wszystkim, ale i pozytywne, bo widzę to.
Mm?
Natomiast um, myślę, że oni po prostu muszą mnie poznać, zobaczyć, że ja to traktuję poważnie, że dla mnie to nie jest zabawa. I ja też bym chciała być traktowana poważnie. Dlatego, dlatego daliśmy sobie czas i, i niezależnie od tego, jaki będzie wynik tego czasu, to moja ścieżka, w którą brnę, się nie skończy.
Mm? Mm? Okej, a czy twoje wejście jest kontrowersyjnym ruchem w domu? Jak twój mąż na to zareagował, jak powiedziałaś mi, że chcesz wejść akurat w szeregi Nowoczesnej? No to akurat ciekawe, nie?
<laughs>
No bo jeden dom, dwie strony, jak tu żyć?
No ale to znaczy, że co, że ludzie to tylko o polityce rozmawiają? Wiesz, mamy prawie siedmioletnią córkę, no co tam jadła, tak?
Hmm?
Co, spała, nie spała?
Mhm.
Jak się czujesz, a ładnie wyglądasz?
No ale jak on zareagował, jak mu powiedziałaś, że chcesz wejść do e, szeroko pojętej polityki? Co ci powiedział Marianna, super? No będziecie trochę konkurować ze sobą, nie? Wasze e, idee trochę nie pokrywają się polityczne.
Mhm. Wiesz co, trudno odpowiedzieć na to pytanie, bo musielibyśmy chyba wyjść za trzy godziny stąd. <laughs> Aczkolwiek krótko mówiąc, mój mąż krzyczał hasło mojego programu w Super Expressie, mam tego dość, ale troszeczkę w inny sposób.
Mhm. Bardziej wulgarny sposób?
Czy tutaj... Nie, mój mąż nie jest jakiś mocno wulgarny.
Hmm?
Um, on potrafi bardzo dyplomatycznie, a dosadnie ocenić sytuację. Natomiast faktycznie dzień po tej sytuacji, po tym wybuchu medialnym o Nowoczesnej, wybraliśmy się na kolację. Spędziliśmy razem wieczór i, i mogliśmy o tym porozmawiać, bo obydwoje nie byliśmy przygotowani na ten wybuch, bo to jest po prostu ktoś się nie mógł doczekać, żeby, żeby coś o tym powiedzieć. I jest mi przykro z tego powodu i chcę powiedzieć tej osobie, która przy okazji, jeżeli to puścicie, <laughs> chcę powiedzieć tej osobie, która, która w taki sposób to, to zrobiła, że, mm, że jest mi bardzo przykro, bo traktowałam tę osobę bardzo poważnie.
Puścimy. Mhm. Ale bo ktoś sprzedał te informacje?
Tak sądzę.
A jaką ty polityczką będziesz chciała być?
Na pewno stojącą w obronie praw kobiet i troszczącą się o edukację.
I o
O, e, <laughs> edukacja jest to mm, temat, na którym, w którym czuję się e, mocna, ponieważ to jest zawód, który pełniłam tak naprawdę bardzo długo.
same problemy, słuchaj.
Studiowałam prawie dziewięć lat i no, doktoryzuję się, więc, więc jest to temat, na którym niewątpliwie się uważam, że się znam. I tutaj mogę, y, mogę tutaj y, tak o sobie pochlebnie powiedzieć, że tak, <laughs> w tym czuję się dobrze. Mm, aczkolwiek chciałabym bardzo, um, aby ta moja sytuacja przełożyła się na wyjście z cienia innych kobiet.